Sztuka jest córką wolności, mówił Friedrich Schiller, słynny poeta i autor Ody do radości.
Nazywasz się Ida Lebenstein.
Nam wiele radości przynoszą polskie dzieła, zwłaszcza kiedy są widoczne i doceniane za granicą, tak jak film Ida.
Nie powiedziały ci przez tyle lat. Jesteś Żydówką.
To be honest, we did not dream about such a huge success. I was sure the film will be making, will have a great festival circle, that it will be traveling in many festivals, and that happened.
Szczerze mówiąc, nie marzyliśmy o tak ogromnym sukcesie. Byłam pewna, że film powstanie, będzie pokazywany na wielu festiwalach i tak się stało. Ale nie spodziewaliśmy się takiego sukcesu komercyjnego, że film zostanie sprzedany do 58 krajów i będzie miał piękne wyniki kasowe wszędzie, gdzie się pojawia.
But we did not expect, to be very honest with you, this commercial success, that the film is sold to 58 countries and has beautiful box offices all over where it goes.
To dla nas wszystkich ogromna i wspaniała niespodzianka.
So this is a huge, beautiful surprise for all of us.
Film z 2013 roku wzbudził zachwyt krytyków i zdobył liczne nagrody. Również tę najważniejszą. Ida to jedyny polski obraz, który został nagrodzony Oscarem w kategorii Najlepszy film nieanglojęzyczny.
W tym domu kiedyś mieszkała nasza rodzina.
To zasługa m.in. reżysera i współtwórcy scenariusza Pawła Pawlikowskiego. Choć praca z nim to nie komedia.
Ja mam niestety taki strasznie, kurczę, pedantyczny, upierdliwy charakter, że wszystko musi być dokładnie tak, dokładnie tak. No i wszyscy cierpią dookoła, ale rezultaty, jak się, rezultaty się sprawdzają, to znaczy, że dobrze.
Dzieło stało się przedmiotem dyskusji na temat polskiej historii i tożsamości.
Kim ty jesteś?
Poszukiwania idealnej aktorki do roli młodej zakonnicy zagubionej w realiach polskich lat 60. były nie lada wyzwaniem. To historia właściwie niczym hollywoodzki sen.
Mieliśmy ogromny, ogromny problem z tą postacią. Praktycznie Paweł przejrzał wszystkie młode aktorki, wszystkie studentki w Polsce i nie mieliśmy aktorki. W pewnym momencie Małgosia Szumowska zadzwoniła do Pawła z Warszawy, że właśnie jest w kawiarni, obok siedzi dziewczyna, która jej zdaniem idealnie, idealnie nadaje się do tej roli.
Przypadkowe spotkanie zaowocowało debiutem Agaty Trzebuchowskiej, a polskiemu przemysłowi filmowemu przyniosło wymarzonego Oscara.